Ale jedzcie, jedzcie! Jak się skończy, to Halinka dokroi, mamy tego w cholerę. Marcinek, a ty masz tam jaką pannę? No ale co zostaw chłopaka, no to z chrześniakiem przy Wigilii nie mogę porozmawiać. No to jak, ma coś, będzie co z nią? To bo ty mnie powiedz wcześniej, bo ja jako chrzestny to na wesele muszę parę złotych przygotować, nie? A idź się tam, się na żartach nie znacie. No, dzieciaki, wujek się spotkał z Mikołajem, tam wam coś chyba zostawił. No leć ta, leć ta sprawdzić, chyba prezenty. No to opowiadaj, Zbyszku, jak tam ci w tej nowej robocie jest? Dobrze mówisz. A ile tam masz to na rękę, jeśli można oczywiście wiedzieć? No co Jurek, co Jurek? To coś przed rodziną przecież nie ma tajemnic. Nie będzie chciał, to nie powie, nie? Tu 2300 masz, tak? No to ja troszkę więcej. No ale to spokojnie, porobisz trochę, to ci podniesą. Ech, teraz wszystko drożeje, dajcie spokój, co to będzie. No.
Choinkę wyłączyłeś?
Tyś ty nie wyłączała? Myślałem, że ty wyłączyła. No to ci jak pojadę, sprawdzę, jak ja już piłem, no. No dobra, to zaraz się młodego wyślę. Kacperek, chcesz się przejechać polonezem? No to jak nie masz prawa jazdy, no to super, no to ci chociaż nie zabiorę. Jedź, jedź, przewietrzysz dupę, zobaczysz, czy się tam u nas choinka pali. Dobry uczynek chociaż zrobisz o święta. No i widzisz, załatwiłem. Najlepszego. Tereniu chleba zapomniałaś na stół wystawić. A pamiętacie te imieniny Teresy, co się Zbyszek wtedy tak kupił? No ile, no to było wtedy rok po Waldka weselu, no. Nie no, gdzie w 12? No w 12 to my żeśmy tam stryjka spod lasu przecież chowali, no. No to już prędzej w 13. No to właśnie wtedy, Tereniu, takie same śledzie zrobiłaś. Bardzo dobre.
Ten dla wujka.
Dla wuja prezent? O, to wuja chyba grzeczny był w tym roku, co? O, dziękuję Mikołajowi. Zaraz zobaczymy, co to. Ulala! Takiej żem jeszcze nie pił. Taki szturbas bras. Kurna, to zagraniczne chyba jakie, no. No, dziękuję, dziękuję. No to zaraz sprawdzim, jak to smakuje, co to?
Jurek, Wigilia!
No i co, że Wigilia? To czy w Wigilię jest zakazane cieszyć się z prezentu?
Oj, no nie.
No nie, no to ja się cieszę. O. Aj. Dobra, inna taka. A troszkę, nie czuję, Zbyszku, to troszkę piekąca, nie?
Zła?
Nie, dobra, dobra, ale taka no piekąca, no, fajna. No szkurna raz barszczem, żem się zalał, no ech.
Barszcz nie puści!
No patrz, ta hajzer się znalazł, no to ci wiem, że barszcz nie puści. Ech, no nowa koszula, no w 95 roku na wesele Zbyszka, żem ją kupił, no ulubiona moja, no całe święta będę miał zepsute. No ale Zbyszku widać, że święta, bo na stole jakaś ekskluzywniejsza, lepsiejsza wódeczka stoi. To zaraz zobaczym, co to za rarytasy.
Pachnie ładnie. Ile to ma? 40? Nie czuć. Dobra, no. Ile za butelkę?
25 zł.
Co ty mówisz? Kurna, może by kiedy takiej kupił? Hmm? Kacperek, weź zrób tacie zdjęcie, o. No, na okładki. Kiedy może będzie w markecie się, to jaka promocja będzie, to się nakupi. Bo naprawdę dobra. Litewska, tak? Nie no, Litwini mają rękę do alkoholi, mają. Powiem ci, Halinciu, bardzo dobrze zawsze gotujesz, ale w tym roku łóżka to świetne ulepiłaś. Kupne? Tu przez internet zamówiłaś i ci przyszli? No ta, no teraz to wszystko przez ten internet. A za naszych czasów pamiętacie, jak matka lepiła cały dzień, 2 dni lepiła te łóżka. No ale dobre też byli, dobre. Ja pamiętam. Uch. No toć my ze Zbyszkiem byli na pasterce, to nie muszę dziś do kościoła iść. Czy my u komunii byli? No jak, no z piwem w ręku? No Halinka, ja cię proszę o poszanowanie instytucji kościoła, no. No jak to było, no żeśmy kolendy śpiewali, ksiądz był, ludzie byli. No patrz, Zbyszek drugi raz jednego dnia do kościoła nam kazał iść, no to ci żywcem nas do nieba nie wezmą, nie? Uch. A pierogi to już żeście jedli? No, to spróbuj ta. I zgadujcie, kto to takie dobre przyniósł na Wigilię. Ta, upiek. A czy ja mam na czole napisane gotowaczka? <laughs> Z interneta zamówiłem, do paczkomatu. Dla mnie przywieźli. Smacznego. Świętej pamięci babka nieboszka takich dobrych nie lepiła, no. No to co, Zbyszku? Może by my tak przy świętach jaką flaszkę przeprosili, co? No czemu na Wigilię nie wypada? No co Jurek, co Jurek? No, Pan Jezus sam winko lubił wypić, a dziś przecież są jego urodziny, nie? Już wczoraj Wigilia szybko, dzisiaj moment zleci, jutro w południe wyjeżdżamy, no święta, święta i po świętach. To już więcej tego latania, szykowania niż całego świętowania. No tak, no zaraz Sylwester, Nowy Rok i do Wielkanocy człowiek będzie czekał aby, no. I rok zleciał, co? Daj ta spokój. Dobry rok był, aby przyszły gorszy nie był, to aby wojny jakiej nie było z tymi ruskimi. Daj ta spokój, tych uchodźców naustawiali nam na granicy. Ceny rosną. No dobra, święta są, nie ma co się smucić, trzeba świętować póki czas. O, powiem wam, jedzenie jedzeniem, ale może pójdziem to przepalim, co, Zbyszku? No ale to, że Wigilia, no to przecież to nie mięso, nie?
Wiecie co, palić mnie się odechciało, jak ja mam słuchać tego waszego gadania, no. To z tego uchodźcę to talerzyk mu pusty zostawili, lepiej się by traktowało niż mnie w tym domu. A to będzie moja ostatnia wigilia z wami już. Za rok obiecuję wam, mnie tutaj już nie będzie.
Dobra, kochani, komu kawy, komu herbaty?
A mi to, kochana, trochę kawy, trochę herbaty, tak, pół na pół. No pewno, kochanienka, że żartuję. Sypanej z dwóch łyżek jakbyś mi zrobiła, dziękuję. No to teraz mnie się tu przyznawać jak księdzu na spowiedzi. Kto z was szczepiony? E? No to te dwie dawki to wziąłem, no kazała mnie Halina, ale to przypominająco to brać, nie brać, to sam nie wiem. No, no ale to masz rację, Tereniu, no człowiek to już zgłupiał z tym wszystkim. Nie no, na pewno, że puść ta kolendy, bo taka stypa na tej wigilii trochę, no. No młody się pyta jakie? No z krawczykiem, no a jakie no się puszcza w Wigilię? Ech, no zabrało się chłopu niestety w tym roku, no. Ech, no na każdego będzie pora, no. O, jest gdzieś niebo jak len. No, a jak już się tak luźno rozmawiamy, to na kogo teraz będziecie głosować? No nie ma na kogo, no teraz nie ma na kogo, no. Ja podajcie na tych śledzi, zobaczymy, co tam nagotowała. No ale z ciebie, Justynka, to pannica wyrosła, jak się patrzy. <laughs> No od kawalerów to się ogonić nie może, co? No jak ten czas leciał, o takie gdzieś małe biegało, po podwórku się ganiało, a teraz ło. No żebyś ty zara jakiego numeru nie wywinęła i z brzuchem nie latała, bo ten twój ojciec to osiwieje do reszty już. No bo o tej całej antykoncepcji to ty już z nią, Grażynko, rozmawiała? O, dziękuję, dziękuję, no ale kurna raz, no tradycji nie stało się zadość, no. Tacy z was rolnicy gospodarstwo mają, a sianka pod obrusy nie włożyli. Było powiedzieć, to bym wam z miasta przywiózł.
Myśleliśmy, że tam twoją słomę z butów włożymy.
Zbyszek? Ale ty kontroluj bajerę, bo ty się chyba żeś zagalopował.
Jurek.
Ale co Jurek? Co Jurek? Schlał się rok temu jak bydle na Wigilię, Teresa całą Wigilię przepłakała, potem całe święta z podkrążonymi oczami chodziła. A i nie było Jurek, tylko Zbyszek Zbyszek, co? No co teraz, cisza, no? Dobra. Ktoś pije? O, nie. <laughs> Dobrze, to sam wypiję. Wesołych świąt. <laughs> Kurna, a co on to wyciągnął? Pokaż mi to. Red Label jakiś? Kurna, Zbyszek nie lekarz? A jakie koniaki wyciągnął na święta? A? Nie no, polej po jednym, no to ja nie taki, żeby nie spróbować przecie. <laughs> Zobaczmy, co to. Oj, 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 czymś to podjeżdża. Uch.
<coughs> O Jezusie! To ci to na myszach pędzone jakie. Ech. O Jezu, nie podeszło mi chyba. Mnie czystej lej, Zbyszek, jak coś. Nie, jednak polski organizm tam chyba, no zagraniczne mnie szkodzi. O, <coughs> oj, oj. Marcinek ma jaką pannę? No to co się wujowi nie chwalisz? No pokaż ją, masz jakie zdjęcie? Pokaż mnie tu ją. Ulala, jaka laska, Zbyszku! Jaka ci się synowa fajna trafi. Bruneteczka, zgrabniutka, no, no, no. Tylko tu na zdjęciu jakaś koleżanka jej się wpchnęła, nieciekawa.
Moja to blondynka.
A tu blondynka. No, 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 sympatyczna, no. Dobrze jej z oczu patrzy, taka przyjemna z buzi. A jak ma na imię? Agatka, no bardzo ładnie, no. No to wiesz, to nie ma co się wyglądem, dobrze żeś zrobił, że się wyglądem żeś nie sugerował, no. Wziąłeś, widzę, ze Zbyszka przykład, no ale dobrze, chociaż się nie będziesz o nią martwił. Bardzo fajnie, szczęścia ci wujo życzy. Dobra, może przepijmy to. Dla wuja prezent? No powariowali, no. No ten Mikołaj chyba oczadział. No Tereniu, no gdzie nie trzeba było, no po coś się wykosztowywała, ech. A coż to takiego ładnego? <gasps> Ale ładny krawat, no. Kurna, raz będę miał na zmianę, no taki, jakie lubię, no fikuśne. Ależ fajnie, no. Będę miał na wesele Marcinka, co? Bo Marcinek już się słyszałem, z jaką panną prowadza. No kurna, niech się obejrzy. Przyda mnie się może niedługo, co? Nie, Zbyszku? <laughs> Będzie co z nią? A jak jej tam w ogóle? A Agatka, tak? No, Agatka. Żebyś tam tylko bachora nie zmajstrował, bo <laughs> twój ojciec twojego arytmię to w ogóle już na serce padnie, no. Aj, no pożartowali. Dobra, Zbyszku, weź tam polej pod te prezenty, przepijem. No nie no, ja takiego pieprzenia to nie mogę słuchać. A co ta twoja Platforma zrobiła przez 8 lat rządów? No co? Bo żeś sam jak dziad żył w tamtych latach Platformy. Chodziłeś po ludziach, pieniądze pożyczałeś, sam byłeś u mnie kilka razy. Żeby niepożyczone pieniądze, to byś nie miał co do gara włożyć. A teraz, o, lepiej mu się żyje, do grosza doszyć, ale narzeka. Teraz wakacje Hurghada w Egipcie. Teraz ferie w Murzacichlu se na narty pojedzie, ale narzeka każdy, narzeka, że mu się lepiej żyje. A mnie tutaj 500 dali na każde dziecko. Coś do węgla dorzucili i jest lepiej, ale ty tylko narzekasz, no ty tylko narzekasz. To zaraz przyjdą te twoje z Brukseli i ci pokażą, biedę wprowadzą w kraju.
Miałem pić, ale mnie się odechciało, no. Gdzie moje papierosy są? Muszę przepalić, bo ja tego nie wytrzymię normalnie. No ale poczekaj, bo wy źle to choinkę ubierata. No gdzie te duże na górę? No dużych to się na dół daje, no. Tak to choinka źle wygląda. A tu z boku coś w ogóle daliście? Bo nie widać, no pusto jak nie wiem, no weź no coś tutaj jeszcze zawieź ta. Co to w ogóle jest? Jakieś cytryny nakroili na choinkę wieszając. To ładne to? Kiedyś to cukierki się wieszało, to się brało i zjadało, a to cytrynę tylko zmarnowali. Młody, a ty piłeś coś? Chodź mnie tu kuchni, bo tak krzywo zawieszonego łańcucha to jak żyję, żem nie widział, a już parę lat na tym świecie jestem. No gdzie czubek dajesz? A skończyłeś już choinkę? Czubek się zawsze na koniec daje, no ech, to. Dobra, wie ta co? Ja to idę zapalić, bo mnie to krew zalewa, jak ja widzę, jak wy to choinkę ubierata. Ech, to. Kurna, ale teraz dobrze było, miesiąc mecze lecieli codziennie. Ej, to teraz człowiekowi smutno. Na skoki się trzeba będzie przerzucić. Nie, no nasi też troszkę pograli.
Daj spokój, nasi jak zawsze.
No jakie jak zawsze? No z grupy wyszli przecież. A ten Czesiek to poleci. Dobry chłopina, fajny, miły, taki sympatyczny z twarzy, ale lewy go chyba tam nie lubi, no. Aj, no bo to niby człowiek wiedział, a się jednak jak zawsze łudził i się potem troszkę rozczarował, no i taki to nasz polski los na tych mundialach. No niech tam, no niech tam. Słucham terenu, choinka, no bardzo ładna.
Zaraz zobaczymy z tyłu. Z przodu bombek to każdy głupi może nawieszać, a z tyłu to już nie ma komu.
Kurna, cała choinka ubrana z tyłu. No zobacz. Skurczysyny, skąd oni tyle pieniędzy mają, no? Weź mnie tam, Halincia, polej jednego, bo mi aż ciśnienie mnie podskoczyło normalnie, no. Skąd oni tyle mają, no? Na pewno nie z uczciwej roboty. A niech tylko usłyszę, że Zbyszek przy świątecznym stole narzeka, że mu się kręci ten warsztat gorzej. No to moment go wyjaśnię. No i widzisz, Halincia, no całe święta już będę o tym myślał. Całe święta mam zepsute, no dziękuję im bardzo. Mi się, Halincia, wydaje, że oni to specjalnie zrobili, żeby mnie tylko zdenerwować. No nie mów ta, że Marcinek ma narzeczoną, no. Kurna, raz no wściekli się. Myślałem, że ty już stary kawaler będziesz, już liczyłem na to. No poczekaj może chwilę z weselem, daj się wujowi odkuć. No to dopiero alimenty, żem przestał płacić. Myślałem, że się człowiek odkuje, do grosza dojdzie. Tu już niespodzianka taka, no ech, to. Kurna, raz to jeszcze mój chrześniak, no to trzeba by parę złotych dać, no ech, no żeś tam mnie zdenerwowali. A gdzie ty żeś się poznał? Gdzieś na studiach, czy gdzie to robotne jakieś, na żonę się nadaje?
Przez internet poznałem.
W internecie? Uuu. A ty ją chociaż widział na żywo? Czy tam przypadkiem siuśka nie ma? Ty się lepiej zastanów, bo ja żem słyszał, że te związki przez internet to... Wujek wie, co mówi, wujek swoje przeżył, no. No,
O,
Dla wujka prezent? Uuu, to wujek był chyba grzeczny w tym roku, co? <laughs> O, dziękuję Mikołajowi. A co to jest? O, jaka czapka! O la la! No ja wolę z daszkiem, bo se na żniwa zarzuca mi mnie w słońce nie świeci, jak snopki zarzucamy. Nie no, ale podoba mi się, przyda mi się. Ona ciepła, taka oto podszywana. To na obrządek będę miało, bo mnie nieraz o 6 rano jak wstaję do świń, to mnie zimno. Dobra jest, dziękuję bardzo, przyda mnie się na pewno. Dobra, może Zbyszku weź tam polej, byśmy coś przepili, no, pod te prezenty. Ach, no dobra, barszyk bardzo dobry, ale może bym coś tak pod niego przepili.
Aj, mnie coś wątroba ostatnio boli, dzisiaj wigilia, ja Jureczku nie piję.
Ale po co?
Powinno iść na pasterkę, mamy potem iść.
Nie no, Zbyszku, weźmy nawet takich rzeczy nie mów dzisiaj. Wigilia, a nie prima aprilis, nie?
Ja naprawdę dziękuję.
No nawet jednego?
Dziękuję.
No dobra, ciocia.
Ja na lekach.
No to lekarstwo je przecie też. Aj, no daj ta spokój, no. Może młody chociaż.
On jeszcze za młody.
Jak za młody? A ile ty masz lat? Już wyższy od ojca.
14.
No 14, no to 14 to już kielicha z wujem nie może w Wigilię wypić?
Daj spokój chłopakowi.
No daj ta spokój, no powiem wam, święta mi psujecie, aż mnie się odechciało od tego wszystkiego. Ej.
No to nic się nie stanie, jak ty raz też nie wypijesz.
Nie no, aż tak to mnie się nie odechciało, nie? <laughs>